Dzień dobry Państwu. Mija kolejny tydzień, spotykamy się już widać tradycyjnie w kolejny piątek. Sporo się wydarzyło w tym tygodniu. Jak Państwo wiecie, uruchomiona jest granica. Pracownicy pracujący w Czechach i nie tylko mogą przejeżdżać. Co prawda otwarte przejście jest tylko w określonych godzinach, ale przy tych trudnościach, które były z załatwieniem w ogóle otwarcia przejścia, musimy brać to, co jest. Mamy, proszę Państwa, pierwszy przypadek zachorowania na terenie naszej gminy. To nas zmusza do jeszcze większej ostrożności i uwagi. Na szczęście osoba, która zachorowała, jest osobą bardzo odpowiedzialną. Od poniedziałku mają być uruchomione szkoły w bardzo zawężonym zakresie dla klas 1-3 i mają być tam prowadzone zajęcia opiekuńcze. Aczkolwiek z tego, co się orientuję, planowane są też zajęcia pedagogiczne i dydaktyczne. Bardzo bym prosił, żeby dostosować się do obostrzeń, które będą funkcjonowały w tych placówkach. Te obostrzenia są ustalone odgórnie i trzeba się stosować. Dlatego też jest to możliwość, aby placówki oświatowe dały ofertę opieki. Ilu z Państwa skorzysta z tego, ile dzieci pójdzie, to jest sprawa bardzo indywidualna i zdaję sobie sprawę z tego, że rodzice są w dużym napięciu nerwowym, bo trzeba podjąć konkretne decyzje. Zresztą widzę to po przedszkolach, gdzie w przedszkolach, mimo że oferta przedszkolna jest już przez tydzień, tej oferty jeszcze nikt nie podjął. W żłobku dzieci są pod opieką pań i żłobek funkcjonuje. Proszę kontaktować się z dyrektorami, żeby po prostu informować o tym, że planujecie Państwo przesłać, wysłać dziecko do szkoły, do przedszkola czy do żłobka. Od, myślę, przyszłego tygodnia, może od następnego, ruszą zajęcia z Hapkido, które były w Domu Kultury. W związku z obostrzeniami zajęcia będą prowadzone albo koło szkoły w Międzylesiu, albo koło stadionu Też w Międzylesiu. Także też proszę się kontaktować już z instruktorami, ponieważ taka oferta też będzie mogła być. Proszę Państwa, maj chyli się ku końcowi. Powinienem Państwa zaprosić na Dni Międzylesia, ale sytuacja jest taka, jaka jest, więc Dni Międzylesia na pewno w miesiącu czerwcu się nie odbędą. Tak samo jak już została podjęta też decyzja o odwołaniu zlotu motocyklistów, którzy też zawsze w czerwcu spotykali się w Smreczynie. No niestety nie możemy zorganizować takiej imprezy, bo i zalecenia, i odpowiedzialność w tym kierunku idą, że takich decyzji podjąć nie można. Rząd znosi coraz to nowe obostrzenia. Prosiłbym, żeby stosować się do wszystkich zaleceń rządu. Jest nam bardzo trudno wszystkim wytrzymać w maseczkach, kominach. Mam tego świadomość, sam jestem nieraz człowiekiem, który zapomni zaciągnąć komin. Wiem, jak to jest, ale zwracam się do Państwa, żeby te sprawy mieć na uwadze. Z tego, co słyszę, rząd zaleca, żeby urzędy były udostępnione dla mieszkańców od poniedziałku. Nasz urząd cały czas funkcjonuje i będzie funkcjonował na podobnych zasadach, jak było do tej pory. Kontakt będzie utrudniony, ale jest możliwy. I też mimo wszystko proszę, żeby do urzędów przychodzić i kontaktować się bezpośrednio w sytuacjach niezbędnych. Odebranie dowodu osobistego, zarejestrowanie działalności, sprawy aktów zgonu, sprawy ślubów. To rozumiem. Dalej będzie skrzynka podawcza przy wejściu do urzędu. Aczkolwiek, drodzy Państwo, ten temat musi minąć i on minie. Ale naprawdę wiele zależy od nas. Dziękuję Państwu.